Ruchałem ci matkę. Kurwa, z murzynami dziesięcioma.
What? Dalej, bo ja dalej czekam.
Patrz, kurwa. Jedyne, jaki serwer mi działa, to Hypixel. Kurwa, i Craftcore.
A na dół kurwa zjedź.
No kurwa, na dół mam to samo. Can't connect to server.
No to daj add server.
No. Add server.
No i to nie, wpisujesz tam.
Server address. Craft. Jak? Craft.
star kropka p l.
Star kropka P L. Don. Y.
Go send me screenshot.
No i kurwa patrz. Chujstwo jebane. Najebałem trzydzieści kurwa screenów. Przyjebane jak kotleta matka. I tak mam kurwa cały czas.
A ty kurwa nawet na Badlionie nie jesteś jebany debilu.
No bo kurwa na ble...
Czy ty kurwa na jakimś chu...
<laughs>
Ta kurwa, na Huzuni jesteś.
No tak. No kurwa, no ja chcę grać, no man.
<laughs>
Ale na Badlionie i na Blazing Packu też tak mam.
No, no, kurwa się tłumacz.
No kurwa tak, mówię ci.
No, no, grała jakiś Huzuni.
No mówię ci, kurwa.
Ta, gówno jesteś, a nie player.
No kurwa mówię ci, jebany debilu, kurwa.
Gówno jesteś, a nie gracz tej.
Mówię ci, kurwa, jebany debilu, że na każdej wersji mam tak.
Ale i tak gówno <laughs> jesteś, bo na Huzuni gra.
Gówno to twój stary, kurwa, jest.
No, no, tłumacz się tam, tłumacz.
Connecting to the server, kurwa, chuje muje dzikie węże, ja pierdolę. No, kurwa. Grać nie mogę, no.
To dobry wariacik.
No kurwa, no.
Gra na Huzuni i się dziwi, że mój serwer nie wyczekuje.
Ale kurwa, nie rozumiesz, jebany jełopie, że to kurwa...
Co?
Co kurwa, co?
Halo? No nie słyszę, nie było cię słychać, co mówiłeś?
Nie rozumiesz, kurwa, jebany jełopie, że to na każdej wersji tak mam, kurwa? Chuj, kurwa, nie działa mi nic, kurwa. Jebany debilu. Co się, kurwa, śmiejesz, frajerze jebany?
To wyłącz Huzuni, debilu.
Ruchałem ci matkę, patrz, kurwa, wyłączam, włączam tego Badliona pierdolonego i kurwa zobaczysz.
<laughs> Jak, jak ja wy, jak ty Badliona włączonego nie miałeś, debilu?
Włączam, kurwa, jebanego Badliona, cymbale, kurwa. I kurwa zobaczysz, że mi nie działa, ja pierdolę.
<laughs> Że mi nie widział.
Kurwa, spierdalaj, frajerze jebany. Kurwa.
Gdzie jedynki, kurwa ma?
W twojej piździe, frajerze jebany.
No.
Kurwa. Odjeb się od mojego ojca, kurwa, Dawida, frajerze jebany.
What the fuck, man?
Ja to kurwa jestem normalnie jego przyszywany syn, kurwa. Guli guli bek bek.
Bez jedynek.
<laughs> Kurwa, wchodzę na tym jebanym Badlionie, zaraz kurwa zobaczysz, że nie działa.
<laughs> Abym się kurwa śmiał, jakby działało.
Nie będzie kurwa działać, jebany idioto, kurwa.
Nie przyzywaj.
Spierdalaj, frajerze jebany, nie wierzysz mi.
Nie przyzywaj!
Przesywał to ci kurwa Józek matkę, mówił, że mnie ruchał.
Luchał.
No tak. Tak było, kurwa.
Gdzie kurwa jedynki?
Spierdalaj.
Dobra, wbiłem.
No ty kurwo! Mat, w matkę ci się wbili, kurwa, w dziesięciu murzyny pierdolone. Direct connection, Craftstar. Connecting to the server, kurwa.
To poczekaj kurwa chwilę.
No kurwa, cały czas mam! Ja pierdolę.
To wyłącz to Huzuni.
No kurwa, jestem na Badlionie, patrz kurwa, zajebie ci dziesięć tysięcy kurwa screenów, frajerze jebany.
Nie mam czasu, bo ja gram, nie to co ty.
Masz kurwa, masz kurwa. O, wyskoczyło mi coś. JavaNet, Connect Expansion, Connect, Timeout, no further information.
Wysłałeś mi tego samego screena co wcześniej, debilu.
A. Patrz kurwa. A bo to ja F dziewięć klikam.
<laughs>
Kurwa, patrz.
Nie wiem, shit P C.
Twój stary kurwa. Ty, a Venom mi wyślij... A no nie. Czekaj. Add server. Craft star kropka p l. Ja pierdolę. Kurwa, chujowy ten Minecraft. Ja pierdolę. Kurwa.
O, dwie książki.
Zjebane. YouTube, kurwa.